Dzień dobry.
Cześć kochani.
Moi drodzy, wchodzimy w trzeci tydzień katalogu numer 5.
Tak.
Wtedy musiałam się zastanowić, który numer, bo tam się tak szybko te katalogi zmieniają. Trzeci tydzień katalogu numer 5 nam się zaczyna, ale w związku z tym, że przed nami święta wielkanocne, to tak trochę nam się ten tydzień skraca, jeśli chodzi o pracę z katalogiem. Także słuchajcie, gorąco zachęcam, żebyście już teraz przejrzeli dokładnie katalog, jeszcze zastukali do swoich klientek, sprawdzili swoje potrzeby, jeśli chodzi o kosmetyki czy suplementy, ponieważ no, za chwilę święta i nie będziemy już wtedy myśleć przecież o zamówieniach.
Pewno nie będziemy myśleć o zamówieniach, natomiast ja chcę Wam zaznaczyć, że nasza strona Oriflame będzie pracować 24 na 24, więc kto by się nudził, czy też odpoczywał tak i się zastanawiał, czy do domowego spa coś mu brakuje, zawsze może, słuchajcie, kliknąć.
Dokładnie tak. W każdym razie katalog kończymy za tydzień we wtorek, więc ten tydzień jeszcze pracujemy.
Dokładnie.
Moi drodzy, a my na dzisiaj przygotowałyśmy parę pozycji, które chciałyśmy Wam zarekomendować jeszcze z tego katalogu i w ten sposób też Was zachęcić do tego, żeby ponownie do niego zaglądnąć i go przejrzeć. Na początek strona 34-35. Tutaj znajdziecie kosmetyki z kolekcji Giordani. Jest podkład mineralny, jest baza i korektor. Słuchajcie, zacznę od bazy, bo to tak po kolei, tak jakbyśmy nakładały i robiły makijaż. Słuchajcie, baza jest z kwasem hialuronowym. Jak widzicie, jest taka, mam nadzieję, że to widać, że ona jest taka mieniąca się. Bardzo fajnie wygląda na twarzy. Możecie ją oczywiście używać tak, jak powinno się, tak, pod makijaż, ponieważ ładnie wygładza skórę. Słuchajcie, tutaj ponieważ jest ten kwas hialuronowy, to dodatkowo ona zatrzymuje tą wilgoć w skórze, bo to wiecie, kwas hialuronowy jak gąbka, tak, chłonie tą naszą wilgoć i zatrzymuje ją, więc tutaj świetne działanie nawilżające od razu jest. Przy czym też właśnie wygładza strukturę skóry, po to też, żeby nam makijaż potem dużo lepiej się na niej i dłużej trzymał. Czyli ta trwałość podkładu będzie przedłużona. I słuchajcie, dzięki temu, że tak utrzymuje tą wilgoć naszej skóry długo, to też zmarszczki są mniej widoczne dzięki temu.
I skóra wygląda na jędrną i promienną. Można pod makijaż, tak jak powiedziałam, nawet powinniśmy, tak, dla wygładzenia cery i utrzymania trwałości makijażu, ale też można, słuchajcie, bez podkładu. Jeśli ktoś nie lubi nakładać podkładu albo chce szybko coś na siebie nałożyć, tylko żeby dobrze wyglądać, to bezpośrednio na krem, jak nałożycie tą bazę, spokojnie możecie funkcjonować bez podkładu, a skóra będzie ładna, promienna, rozświetlona, będzie świetnie wyglądać. Jeśli chodzi o podkład, to podkład mineralny, myślę, że wiele osób zna go. Szczególnie polecam tym osobom, które szukają podkładów bardziej kryjących, ponieważ on dość mocno kryje. Słuchajcie, jest 5 odcieni, więc można sobie dopasować w zależności od swojej karnacji. I podkład, słuchajcie, jest z wysokim filtrem, ponieważ on ma SPF 15, a więc dodatkowo chroni nas przed promieniowaniem słonecznym, dzięki czemu też nie ma tego przyspieszonego starzenia się skóry spowodowanego przez słońce. I tutaj w związku też z tym, że on jest dość kryjący, to powoduje, że te nasze niedoskonałości na skórze, jakieś ewentualne też przebarwienia na przykład, są dość dobrze pokryte i nie widać ich po prostu. Więc jeśli szukacie podkładu, który będzie właśnie tuszował Wasze niedoskonałości, który będzie ładnie się rozprowadzał przy tym, bo on się bardzo fajnie rozprowadza na twarzy i będzie też taki dobrze kryjący, to jak najbardziej polecam Wam, a jednocześnie będzie dodatkowo jeszcze chronił Waszą cerę. I na koniec, słuchajcie, jeszcze chciałam Wam zarekomendować ten korektor. Po zamówieniach naszych dziewczyn zauważyłam, że te korektory tak nieczęsto są zamawiane, słuchajcie, a ja uważam, że to jest jeden z lepszych korektorów. Jest bardzo lekki, jeśli chodzi o jego konsystencję. Ja tu nie wiem, ciapnę sobie, ale nie wiem, czy to będzie widać. Bardzo leciutki, bardzo fajnie się rozprowadza. Nakładacie sobie gąbeczką, także jeden korektor dla jednej osoby, żeby nie było. Nakładacie sobie tą gąbeczką, najlepiej w załamaniach tutaj tej dolnej powieki, żeby rozświetlić okolice oka. Odcienie są dwa, już Wam pokazuję w katalogu.
Tutaj <laughs> macie dwa odcienie tego korektora, jaśniejszy i ciemniejszy, także możecie sobie wybrać w zależności od swojej karnacji. On też bardzo fajnie, słuchajcie, rozświetla, więc jeśli chcecie też optycznie uwypuklić na przykład zmarszczki przynosowe, bruzdy tutaj tak przy ustach, to też delikatnie jak go nałożycie, czy wklepiecie opuszkami palców, czy wklepiecie gąbeczką, to też bardzo ładnie Wam uwypukli, że te zmarszczki po prostu nie będą tak widoczne. Bardzo też, słuchajcie, w katalogu przeczytacie, że zmniejsza cienie, ale zmniejsza te cienie, myślę, przez to, że po prostu nakładamy go tak na te cienie pod oczami i on koryguje w ten sposób, ale też obrzęki i przesuszenia. Jeśli chodzi o przesuszenie pod oczami, słuchajcie, to sama na sobie sprawdziłam. Miałam problem z miejscem takim bardzo przesuszonym na dolnej powiece. Nakładając korektor, on mi pomagał nawilżać tą skórę. I nie dość, że właśnie maskował mi to miejsce, to jeszcze dodatkowo nawilżał. Także gorąco Wam polecam. Słuchajcie, w tej chwili korektor jest za 19,99 przy zakupie bazy lub podkładu.
Dokładnie, ja bardzo też Wam rekomenduję ten korektor. Sama jestem też z niego bardzo zadowolona. Kochani, na stronie 87 naszego katalogu znajdziecie odnawiający peeling z kolekcji Novage. Jak wiecie, ja na punkcie tych kolekcji, no, mam bzika, tak, i uwielbiam te kolekcje. Natomiast peeling enzymatyczny, peeling odnawiający, powiem Wam szczerze, że jest to jeden z najlepszych peelingów, jakie w ogóle stosowałam w swoim życiu, tak? I pewno jak wiecie, bo już nieraz żeśmy z Gosią Wam mówiły, że żeby dobrze wyglądał makijaż, tak, to trzeba do tego odpowiednio przygotować skórę twarzy, tak? No bo nieraz przychodzą do nas panie i mówią, a bo ten podkład jest niedobry, bo on się roluje. No on się nie roluje sam z siebie, tylko po prostu cera nie jest odpowiednio przygotowana na to, żeby przyjąć ten podkład. I słuchajcie, żeby właśnie teraz na wiosnę należy w szczególności zadbać o naszą cerę. Też dzięki temu, żeby używać produktów z bardzo wysokim filtrem, ale również używać peelingów. Dlaczego ja rekomenduję peelingi właśnie enzymatyczne? Bo ten peeling odnawiający jest peelingiem enzymatycznym. Słuchajcie, z wiekiem, no wiadomo, jak jesteśmy młodzi, to skóra lubi przeróżne peelingi, te ziarniste, grubsze, z kryształkami soli, tak, które się rozpuszczają pod wpływem masażu i znikają te perełki soli, więc Wiadomo, jesteśmy młodzi, to lubimy takie peelingi, natomiast już z wiekiem, kiedy skóra nam dojrzewa, nie za bardzo lubi takie peelingi i też no my mamy różne niedoskonałości tej skóry, bo pojawiają się popękane naczynka, pojawiają się przesuszone miejsca, tak? No i ta skóra też potrzebuje chyba takiej, bynajmniej ja zawsze mówiłam, że jestem gruboskórna, aczkolwiek widzę po swojej cerze, że potrzebuję właśnie czegoś delikatniejszego, aczkolwiek równie mocno działającego. Więc ten peeling odnawiający swoją robotę robi. Pamiętajcie o tym, że peelingi enzymatyczne zawierają w sobie kwasy, które to powodują, że albo możemy nałożyć na skórę i delikatnie masować, albo możemy taki peeling nałożyć sobie, jak tu jest rekomendacja w katalogu, takim pędzlem. Słuchajcie, ja te pędzle uwielbiam. Jeden mam do peelingu, drugi mam właśnie i do maseczek, a drugi mam do kremu dziennego. Uwielbiam po prostu tym rozprowadzać krem i nawet jak się chwilę popracuję, to ten krem inaczej się wchłania niż samymi paluszkami. No i słuchajcie, ja używam tego peelingu na taką mgiełkę sobie robię na twarzy wręcz i nakładam sobie ten peeling i delikatnie ruchami kolistymi jeszcze go masuję, ale nie musicie masować, tak?
Można zostawić też.
W zależności co wasza cera potrzebuje, pamiętajcie o tym, żeby ten peeling również nałożyć na dekolt i szyję. Też zrobi swoją robotę, nie żałujcie. Produkt jest bardzo wydajny, tu mamy opakowanie 100 ml i on no naprawdę wystarczy na bardzo długo.
Na bardzo długo, tym bardziej codziennie przecież nie używamy.
Dokładnie. Słuchajcie, nie używamy, nawet jak mamy problemy ze skórą, dzień po dniu. Musi być odstęp czasowy w tym peelingu co najmniej dwudniowy, więc też nie przesadzajcie. Można sobie ten peeling połączyć z innym peelingiem, chociaż ja uważam, że peelingi maksymalnie 2 razy w tygodniu i więcej nie ma co przesadzać. Ja używam raz w tygodniu, jest wystarczająco dla mnie. Kiedy używam maseczki oczyszczającej, używam peeling enzymatyczny, kiedy używam maseczki nawilżającej, z kolekcji też Nov Age, takiej, tej 8-godzinnej, to już tego peelingu nie używam. Nie potrzebuję więcej. No i słuchajcie, zmywamy go po około 20 minutach i powiem Wam od razu, że efekt jest od ręki.
To widać.
Więc jeżeli ktoś nie wierzy w działanie tego peelingu, ja proponuję zrobić na połowie twarzy. I wtedy naprawdę widać ten efekt. I powiem Wam szczerze, że kiedyś myślałam, że jak używam cały czas ten peeling, to nie ma tego efektu. Na jakiś moment odstawiłam ten enzymatyczny, używałam z innych kolekcji i po jakichś 8-9 miesiącach z powrotem wróciłam do używania i zrobiłam właśnie na połowie twarzy. Słuchajcie, efekt jest po prostu po użyciu, po pierwszym razie. Słuchajcie, cena teraz promocyjna w katalogu 39,99 dla klubowiczów o 20% taniej, więc jeżeli Jeszcze Wam może pokażę, jak ta konsystencja wygląda. On jest taki kremowy, taka śmietanka.
Biały, delikatny.
Biały dokładnie. O, tylko kapeczkę wzięłam, <laughs> słuchajcie, zobaczcie, ile jego jest. Więc można tak go nałożyć i tak po prostu pozostawić. Powiem Wam, że te miejsca, które są przesuszone, często gęsto jest tak, że tego peelingu nie ma, on się po prostu wchłonie. Rozpuści razem z tym naszym obumarłym naskórkiem. Więc jeżeli ktoś jest zainteresowany, no to słuchajcie, jeszcze macie na to tydzień, żeby ten peeling nabyć.
Ale tak a propos przesuszonej skóry, to ja bym dodała jeszcze to, że nawet jak macie suchą skórę, to właśnie wtedy używajcie peelingu, bo żeby tą skórę nawilżyć kremami, jakimś serum, maseczkami, to właśnie musimy pozbyć się tego naskórka.
Tak. Mhm. Tej warstwy. Dokładnie.
A jeśli skóra jest sucha, to lepiej peeling enzymatyczny, który jest bardzo delikatny, niż taki, który będziemy pocierać i podrażniać skórę.
Tak.
Moi drodzy, ja jeszcze wybrałam dla Was, żeby Wam przedstawić, przypomnieć myślę bardziej, produkty z serii Want. Na stronach 78-79 macie 4 produkty z tej kolekcji. Pamiętacie, że jest to seria wegańska. I tutaj, moi drodzy, tak jak seria Giordani, myślę już dla cer takich troszeczkę bardziej dojrzałych, tak seria Want przede wszystkim dla cery młodej, nie tylko, ale przede wszystkim. Słuchajcie, na początek masło do oczyszczania twarzy. To jest takie fantastyczne masełko, słuchajcie, które rewelacyjnie oczyszcza. My zawsze się śmiejemy, że szczególnie to masełko jest dla każdego, dla każdego wieku. Ja tutaj też tylko kapeczkę dam. Zobaczcie, ono jest takie żółte, jak faktycznie, nie wiem, czy ten kolor to widać w kamerce, faktycznie jak masełko. I co ważne przy nim, słuchajcie, nakładamy na suchą skórę i suchymi opuszkami palców. Nakładamy na całą twarz, omijając okolice oczu. Masujemy, wtedy możemy już mieć delikatnie zwilżone palce i dzięki temu z tego kremu takiego, z takiego masła robi nam się olejek. Słuchajcie, fantastyczny, już mam, zobaczcie, ja suche ręce mam, a już widzicie, świeci się, zrobił się taki olejek, który wiąże ze sobą makijaż, wiąże zanieczyszczenia i po prostu wszystko razem później spłukujemy.
Mhm.
Skóra jest po tym mięciutka, jest gładka, czysta. Oczywiście preferujemy i proponujemy zawsze Wam takie dwustopniowe oczyszczanie twarzy, także potem możecie zastosować jeszcze jeden preparat oczyszczający, ale już to masełko naprawdę robi swoją robotę. Jest świetne i tutaj nawet u nas, jak robimy paniom pielęgnację i zastosujemy to masełko, panie są zachwycone, że ta skóra jest tak delikatna po jego użyciu. Także kochani, polecam Wam bardzo w tej chwili w promocji 39,99 w cenie katalogowej.
Kolejny produkt, tak może w kolejności nakładania, rozjaśniający krem pod oczy. Ja go otworzę, bo tu jest taka specjalna zatyczka. Tyle, że on był używany i tak szpatułką nabierany, więc tak niekoniecznie wygląda może ten. On jest w sztyfcie, słuchajcie, on jest w takim sztyfcie, jak wykręcimy. Służy, jak sama nazwa wskazuje, do rozjaśniania okolicy oka. I teraz, moi drodzy, stosując go, co uzyskujemy? Uzyskujemy to, że skóra jest rozświetlona, rozjaśniona tutaj w tej okolicy. To szczególnie polecam paniom, które mają problem z tymi ciemnymi takimi, że tak powiem, bo mają taką urodę, tak? Z ciemnymi powiekami, więc z tą dolną powieką, więc tutaj tą okolicę oka ładnie to rozjaśnię. Ono również redukuje zmarszczki, redukuje cienie pod oczami, ale moja taka uwaga, to co ja przetestowałam, nie bardzo się nadaje już dla osób dojrzałych, które mają, podobnie jak ja, już zmarszczki wokół oka. Tutaj on się już nie będzie tak fajnie rozkładał i raczej mamy swoje inne kremy pod oczy. Natomiast na skórze młodej, na skórze jędrnej jak najbardziej będzie fajnie się sprawdzał, słuchajcie, i tutaj mamy nawet taką obietnicę od firmy, że po miesiącu użytkowania tego kremu skóra jest rozjaśniona wokół oka. Także słuchajcie, jak ktoś ma z tym problem, to stosujcie i będziecie mieć ładnie rozjaśnioną skórę wokół oka, ale tak jak mówię, polecam wtedy, jeśli ta skóra wokół oka rzeczywiście na dolnej powiece jest jeszcze bardzo gładka. To jeśli chodzi o krem pod oczy. Natomiast kolejna, poczekajcie, kolejna pozycja, mamy serum. Ono też jest, zobaczcie, ono też podobnie jak ta baza z Giordani, to serum jest takie rozświetlające, też jest takie nabłyszczające, bym powiedziała nawet lekko. Nie wiem, czy go tu wyciągniemy. Nie. Lekko beżowe, brązowe. Też jak posmarujecie, ono ładnie rozświetla skórę. No ja już teraz jeden na drugi mam kosmetyk nałożony. Ładnie rozświetla skórę. Słuchajcie, ale co ważne, to serum ma enzym z granatów, który powoduje takie naturalne, właśnie też enzymatyczne, lekkie złuszczanie naskórka. To nie jest taki efekt jak przy peelingu enzymatycznym, ale przy codziennym stosowaniu to złuszczanie stopniowo następuje. Bardzo ładnie to serum rozświetla. Także tutaj również, jeśli nie chcemy robić dalszego makijażu, to serum, krem i mamy bardzo ładnie już wyprowadzoną, że tak powiem, buzię. Można to, jeśli chcemy mieć taki dodatkowy blask, tak, dodatkowe rozświetlenie, można również po kremie jeszcze zastosować, więc będzie ten efekt takiego blasku. Dodatkowo też bardzo fajnie nawilża skórę. To też jest bardzo ważne. Zobaczcie, każdy z kosmetyków do twarzy, jakie firma proponuje, ma te właściwości nawilżające, bo to nawilżanie skóry jest bardzo, bardzo ważne. No i serum, ponieważ możemy nakładać także na krem, tak? I ono też ładnie nam wyrównuje tą strukturę skóry. I co my tu jeszcze mamy? Mamy jeszcze, słuchajcie, taki kosmetyk nazywany śmietanką. Ja się uśmiecham, ponieważ jak pierwszy raz usłyszałam, to myślę, o co chodzi, jaka śmietanka? A to jest, słuchajcie, krem na dzień. Krem na dzień, również fajnie nawilżający skórę, odżywia ją, właśnie chroni też przed tym parowaniem, że tak powiem, tak? Przed tą utratą wilgoci. I powiem Wam, że pomimo, że w momencie, gdy wyciskamy, to nam się wydaje, kurczę, taka śmietanka to będzie za ciężkie dla cery przetłuszczającej się na przykład, on się bardzo fajnie sprawdza, a przy tym ładnie pachnie. I wiele, wiele dziewczyn, które stosują, bardzo sobie chwalą, właśnie, że nie potrzebują jakiegoś bardzo mocnego nawilżenia, bo w serii Wand wtedy mamy inną taką bombę nawilżającą. Natomiast tutaj ta śmietanka świetnie się sprawdza dla każdej cery. Też bardzo ładnie rozprasza światło, w związku z czym ta skóra wygląda praktycznie jak po podkładzie. Zresztą nie wiem, czy pamiętacie, ale ta seria Wand jest właśnie pod tym kątem robiona, żeby wyglądać jak po makijażu, nie robiąc makijażu. I tutaj ten krem też nam to zapewnia. On ma takie pudry też, które ładnie matują skórę, nadają też odpowiedniego takiego kolorytu, ale jednocześnie zakrywa, bym powiedziała, a może nie zakrywa, ale likwiduje też ewentualne zaczerwienienia na skórze. Więc dobrze po prostu po użyciu tego kremu wyglądamy. Także szczególnie polecam właśnie młodym osobom, ale nie tylko, bo jeśli ktoś chce coś lekkiego, na przykład chociażby po serii NovAge i sobie odpocząć, to też spokojnie może używać.
Dokładnie. Bardzo fajna jest ta seria Wand. Muszę Wam powiedzieć, że ja też niektóre rzeczy z tej serii stosuję. Kochani, na stronie 129 chciałabym Wam zarekomendować, my pewno z Gosią żeśmy opowiadały o tej kolekcji Swedzi Spa. Gosia dla Was przygotowała pielęgnacyjne i kolorówka, ja bardziej pielęgnacyjne.
Ponieważ teraz, kiedy ta wiosna coś tak opornie do nas idzie, że tak powiem szczerze, dokładnie tak, to gdzieś nam potrzeba tego zastrzyku energii, też zrelaksowania się, nabrania dystansu do pewnych rzeczy i właśnie kosmetyki z linii SPA przeniosą nas, słuchajcie, do tej krainy odprężenia i relaksu.
Cofnęłaś się.
Nieraz już żeśmy opowiadały o peelingu solnym. Słuchajcie, ja jestem tym peelingiem zachwycona, ponieważ on w sobie ma olejki i algi i jak wypeelingujecie po prostu ciało, to ono jest po prostu jakbyście wcześniej balsam na siebie nałożyli. Zostaje taka powłoczka, że tak powiem, chroniąca naszą skórę.
Słuchaj, Monika się głaszcze, słuchajcie, żeby tą delikatność sobie przypomnieć.
Tak, <laughs> słuchajcie. Dokładnie. Słuchajcie, bo często gęsto jest tak, muszę Wam to zdradzić, że kto by mnie nie złapał gdzieś za przegub, dosłownie tu to zawsze mówi: Monia, ale ty gładka jesteś. No takie są reakcje, ale to nic innego jak ten peeling solny. Ja uwielbiam, kiedy on się na moim ciele całkowicie rozpuści. Kiedy go nakładam, nakładam go na zwilżone ciało, więc te granulki mają szansę rozpuszczenia się pod wpływem masażu. I naprawdę te miejsca, które momentami mam szorstkie, czyli łokcie, gdzieś przy paznokciach, skórki, tak? Często, gęsto gdzieś są po prostu stwardniałe. Może nie tyle, że popękane, ale stwardniałe, bo gdzieś tam zaniedbuję te kremy, tak, dokładnie.
Chociaż od prac domowych. Mhm.
Słuchajcie, czy też piszczele, które często, gęsto gdzieś tam mi się przesuszają, właśnie po tym peelingu no, robią się nieskazitelnie miękkie i nie ma już tych miejsc takich szorstkich. No i słuchajcie, zawsze czy po prysznicu, czy po kąpieli, mój ulubiony olejek właśnie też z kolekcji Swedish Spa. Słuchajcie, uwielbiam go za to, że ma atomizer. Wszystkie olejki, które mamy dostępne, czyli na przykład z awokado, wylądował u mnie w tej butelce po tym olejku, ponieważ dozowanie jest dla mnie o wiele fajniejsze i sprawniej mi to idzie niż wylewanie z butelki, bo niestety
No i oszczędniej jest po prostu.
ostatnio tyle wylałam tego awokado, że chyba 3 osoby by się <laughs> jeszcze nawcierały. No i właśnie, żeby uniknąć takich sytuacji, bo wiadomo, że jak sobie część nałożymy, potrzebujemy dobrać tego olejku, są tłuste jednak dłonie, to można łatwo przedozować, że tak powiem, więc tak jak Gosia wspomniała, ten atomizer łatwo, wiecie, aplikuje, jest wszystko ok. No i słuchajcie, mydełko. Mydełko robi swoją robotę, kiedy gdzieś borykamy się z różnymi niedoskonałościami w różnych częściach ciała, może tak to nazwę. Słuchajcie, ja bardzo uwielbiam to mydełko, ponieważ te wypustki bardzo fajnie nam masują, czy uda, biodra, naprawdę można fajny taki masaż i pobudzić sobie tą limfę tym masażem. Wbrew pozorom nie jest taki gładziutkie, ma w sobie odrobinki alg.
Tak, bo on też peelinguje.
Tak, dokładnie, więc bardzo, bardzo fajnie można sobie, oczywiście peelingu z tym mydełkiem nie polecam, tak, bo będzie za dużo po prostu troszeczkę, ale jak najbardziej raz jeden kosmetyk, raz drugi.
Mhm.
I słuchajcie, ten zapach tej kolekcji, no mnie po prostu przenosi od razu w krainę lata, późnej wiosny, kiedy jest już ciepło.
Monika uwielbia morze, słuchajcie, dlatego jej tak podpasowało.
Tak, dokładnie tak. To jest jeden z produktów, jedna z serii, która musi być u mnie po prostu w łazience. I słuchajcie, te algi dodatkowo, które mają właściwości antyoksydacyjne, to właśnie dzięki nim możemy się zrelaksować i nawet najgorszy dzień możemy po prostu zmienić dzięki właśnie takiej pielęgnacji ciała na coś całkiem bardzo przyjemnego. Więc ja Wam polecam fajne ceny, bo peeling solny 55,99 w promocji, bez promocji kosztuje 75 zł, natomiast olejek w cenie 35,99 również w promocji, mydełko 12,99, więc słuchajcie, zaczynajcie i korzystajcie.
Jeszcze jest okazja kupić sobie od zajączka jakiś taki fajny kosmetyk.
Dokładnie tak.
Moi drodzy, pamiętajcie, że to jest katalog, który kończy się we wtorek po świętach. Także przypominamy Wam po prostu, żebyście dopilnowywali punkty, sprawdzali zamówienia swoje, zamówienia klientów, czy wszystko realizujecie. Do piątku spokojnie możecie realizować zamówienia, odbierzecie najwyżej, jeśli zrobicie w piątek, odbierzecie w następnym tygodniu.
Dokładnie.
U nas tutaj w centrum odbiór zamówień będzie w środę, nie w poniedziałek jak zwykle, ale w środę. Ale z tym katalogiem pracujemy, że tak powiem, do końca, a myślę, że niespodziankę, którą chyba nie wszyscy jeszcze widzieli, czyli nowy katalog, pokażemy Wam już za tydzień we wtorek. A teraz, no cóż, przede wszystkim zdrowych, spokojnych, radosnych świąt.
Spokojnych świąt. Dokładnie i mokrego dyngusa, słuchajcie.
Wszystkiego dobrego, do zobaczenia.
Cześć.